Witam was wszystkich bardzo serdecznie w W I W News, ja nazywam się Seth Donner. Po ostatniej wielkiej fali zwolnień w W W E wiele osób oczekuje pojawienia się tych zawodników u konkurencji. Jest nią oczywiście federacja All Elite Wrestling i jak widać, długo na pojawienie się kilku gwiazd czekać nie musieliśmy. Ostatni odcinek A E W Dynamite zapowiadał się ciekawie, ponieważ był to pierwszy epizod po sobotniej gali Double or Nothing. Zobaczyliśmy Battle Royale o miano pretendenta do tytułu T N T, konfrontację Chrisa Jericho z Mike'em Tysonem, no i walkę wielu osób, która zakończyła się całkiem ciekawie. Tak więc zacznijmy o niej, czyli o walce, która cały show otworzyła, czyli Six Man Tag Team Match. W jednej drużynie znaleźli się Private Party i Joey Janela, a w drugiej Young Bucks i Matt Hardy. Po całkiem dobrze wyglądającej walce, w którą wygrali Bucksi i Matt, doszło do ataku Butchera i Blade'a na wcześniej wspomniany tag team. Jak na osoby, które stoczyły walkę przystało, Bucksi zostali zniszczeni przez napastników aż do momentu pojawienia się samochodu niedaleko ringu. Z niego wysiadły dwie dobrze nam znane twarzy, czyli Dax Harwood i Cash Wheeler, w poprzednim życiu znani jako The Revival. Pojawili się oni na ringu i wyglądało, że wraz z Blade'em i Butcherem zaatakują Young Bucksów, jednak zaatakowali oni napastników. Po chwili wykonali Spike Piledriver i dobrze nam znany już Shatter Machine. Co ciekawe, prawo do tej akcji posiadają oni, nie W W E, więc zapewne zostaną przy tym finisherze. Po chwili Bucksi podali im ręce, jednak F T R opuściło ring. Trzeba zaznaczyć, że na takie spotkanie w jednym ringu fani oczekiwali od lat. W programie Being the Elite wszyscy członkowie The Elite bardzo długo wykorzystywali frazę Fuck the Revival, która budowała plotki o potencjalnej walce pomiędzy tymi drużynami. Kiedy około sześciu tygodni temu The Revival opuściło W W E, wszyscy tylko oczekiwali na ich pojawienie się w A E W. Tak też się i stało, jednak zapewne do walki z Bucksami jeszcze sporo czasu. Na dany moment można obstawić, że F T R zmierzy się na Fyter Fest z Blade'em i Butcherem, a dopiero na największej gali roku A E W, czyli All Out, dostaniemy starcie F T R kontra Young Bucks. Przy dobrej promocji i planowaniu spokojnie można to promować jako zderzenie się dwóch najlepszych tag teamów obecnie na świecie. Czy to będzie main event? Prawdopodobnie nie, ale czy trzeba być w main evencie, aby dać solidną walkę? Jeśli chodzi o ex-Revival, to ich pojawienie się na scenie indie nie jest zbyt dobre. Po pierwsze, rozpoczęli oni wykorzystywanie nazwy The Revolt, która jak się okazuje należy do innego tag teamu na scenie niezależnej. Tak więc Harwood i Wheeler dostali pozew za wykorzystywanie nazwy należącej prawnie do kogoś innego, choć z tymi prawami nie do końca wiadomo, jak to jest. No i kilka dni temu okazało się, że W W E wysłało pozew za naruszenie praw autorskich za pewne grafiki, które ta dwójka wykorzystywała na swoich koszulkach. Więc można powiedzieć, że mają teraz sporo na głowie, jednak jako fani możemy się cieszyć, że tak dobry tag team jak F T R wreszcie jest w dobrym miejscu, gdzie będą mogli wykorzystać sto procent swojego potencjału. A wy cieszycie się z pojawienia się byłego Revival w A E W, czy może chcielibyście ich zobaczyć powiedzmy w New Japan Pro Wrestling? Dajcie nam znać w komentarzach. Oczywiście zapraszamy też do subskrypcji naszego kanału, jak i na nasze social media, takie jak Facebook czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata profesjonalnego wrestlingu. Dołączcie też do naszej grupy dyskusyjnej, gdzie możecie rozmawiać z ponad czteroma tysiącami osób. Tak więc panie i panowie, dziękuję wam bardzo za uwagę, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling i słyszymy się już wkrótce.